Ponownie Was witam, moi drodzy. Kończymy ten obraz. Te drzewa. Obraz olejny siedemdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. I do pracy. Tutaj jest niewiele w nim do zrobienia. Fajnie jest fakturowo. Tu są bardzo fajne momenty, bardzo mi się podobają. Tu jest bardzo taka fajna gra. Tutaj są takie wysmakowane rzeczy. Tutaj no niewiele tutaj trzeba. Na, na, nawet wiecie co, gdybym, <laughs> gdyby go malował kto inny, nie Adam Razik, to podejrzewam, że on był, już by był skończony i już by, już by można go było po prostu wjechać na ścianę, tam poprawiać i tak dalej. Czy do schnięcia i, i później, kiedy już by wysechł, to można by z nim było robić yy, dalsze. Teraz tak. Tu chcę jeszcze parę takich szczegółów dodać. Teraz są już malowanie szczegółów. Parę szczegółów, takich akcentów, takich kolorystycznych, takich kwiatuszków, nie wiem, tutaj na tym pierwszym planie, żeby to mi wyszło do przodu. Tak samo tutaj. I nie wiem, czy to zrobić pędzelkiem, czy to zrobić jakimś... Dobra, wezmę na, na, na początek wezmę pędzel, zobaczymy, jak to wyjdzie. Terpentynka z tym, biała, jakaś biała z żółtą, tak grubo fakturowo i uderzonka takie namieszałem fajnych tych i po prostu teraz bawię się, żeby tutaj trochę fakturowo zrobiłem, yy, tu jest trochę du- dużo tych yy, pociągnięć szpachlą, ale mam nadzieję, że te ślady o, są fajne i będą tutaj, co prawda to mm, trzeba i zaraz brudzi się, i zaraz trzeba ten pędzel wycierać. Tutaj też się pojawią takie ślady. I teraz coraz ciemniejszy jakby jest ten, ten świat tego pędzla. Coraz, no ale na tym to polega, żeby... Dobra, też, też spróbuję namieszać takiej koloru szpachlą, żeby mieć już płaszczyznowo tak dużo, to dużo, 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 dużo tego kolorku. Pędzelkiem będę go nakładał, a szpachelką będę sobie tam mógł, że tak powiem, jakieś większe yy, o, ślady robić. Super. Tu coś się stało. Jakiś taki był rysunek. O. Okej. Jak się <laughs> już złapię do szpachli, to na pewno będzie... Słuchajcie, nie włączyłem czasu, czy włączyłem? Ojejku. No trudno. Nie jedzie. Nie jedzie, tylko się schował. No, trochę tutaj światełek też na drzewku. I zabawa trwa. Hm.
Zabawa trwa. Troszeczkę takiego pomarańczowego. Malowanie polega na tym, że po prostu, kurczę, wybrudziłem kolor, wybrudziłem, wybrudziłem, że o, tu dodaję, tu dodaję jakichś drobiazgów, szczegółów. Popatrzcie, i tu się zaczyna budować, robić fajne, fajna, fajna rzecz. Tam puściłem trochę, że tak powiem, tu rysunkowo, bo tutaj powinno się tam jeszcze tam coś tam zmienić, ale już tu jest o, i jakieś drobiazgi, jakieś szczególiki. I jakby powiedział, opowiadał Wiktor Zin, i proszę Państwa, na naszych oczach pojawiają się nie, <laughs> nie, nie, nie wiem jak to nazwać, te, te kwiatuszki, ale powiedzmy, że no nie kaczeńce, w lesie, <laughs> no nie, pojawia się bardzo fajny tutaj kolorystycznie, kolorystycznie wielobarwny pochód. O, popatrzcie, parę jakichś plam roztartych i to nam zrobiło fajną, o, tutaj. Nie wiedziałem jak z tego wybrnąć i proszę, i wybrnąłem. Jest ok. Tu tro-, troszeczkę jeszcze dodam takiego czegoś tutaj ciemniej, ciemniejszego. Paleta stuka. No ale niech tam. Tu. O. Która się tutaj nam fajnie, o. No nie wiem, no nie wiem. Dobra, już nie będę brudził. Nie będę brudził. Słuchajcie. Na tym to polega, że po prostu próbujemy, próbujemy, próbuję. Jak nie pasuje, to trzeba to zmienić. I tyle, no. Tak to w tym jest już w tym malowaniu. O. Tu były takie plamy, a tutaj teraz są takie. Tu będzie takie. O, super. Tu fajnie tutaj z-, za, zagrało i wykorzystałem tą... O, tutaj jeszcze... Mm. <laughs> To trzeba, trzeba troszeczkę... <laughs> Aż takie się porobiły cytuszki. Czy jak to nazwać? O. Fajnie, fajnie. Naprawdę bawcie się tym. Popatrzcie, no. Zrobiłem tu parę plam. W... No i fajnie tutaj ten, ten, ten fragment się, że tak powiem, Zrealizowałem ten fragmencik obrazka. Dobrze, teraz cóż jeszcze, moi drodzy? Cały czas mam tą żółtą, którą na koniec położę, ale tutaj chciałem jeszcze, o, taką zieloną. Mam zieleń, zieleń. Mam tu żółć. Zrobię sobie taką jaśniutką żółtą. Yy, zieloną, przepraszam. Jaśniutką zieloną. Yy, niezbyt, żeby nie była zbyt surowa, no to yy, mam nadzieję, że ją wykorzystam jeszcze. Że tutaj nie wszystko, no, trochę za dużo tego zrobiłem. Jeszcze sobie upaprałem palce w czerwonej farbie. Ale tak to już jest. Gdzie dwa robią, tam wióry lecą. No i tutaj to porozcieram, bo tutaj będzie, o, z tej zieleni to przejdzie w taką właśnie zieleń. Szersze plamki nakładane w ten sposób, w ten sposób tak, tak myślę, że to będzie dobrze na tym planie. Że to teraz zagra mi tutaj. Ok. Trochę rozetrę z tym. O. I już. I jest super. Zobaczcie, widzicie? O co mi chodziło? Tu dołożę jeszcze taki, mm, żeby tutaj nadać temu charakter, tak, żeby to było... O. O, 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 o. O tak. O tak. I jeszcze troszeczkę bieli, bo tam już jest dalej, to trzeba trochę, że tak powiem, perspektywy powietrznej do, do, dorzucić. O. I tutaj. Pyk. I jest super. Co wy na to? A jeszcze fajniej, żeby było, to jeszcze do tego bieli dołożę. Już zrobię taką bardzo jeszcze jaśniejszą taką zieleń. I ona się pojawi tu. O. Tu. I bogato tutaj. Gdzieś tu będą jasne punkty, ciemne.
Pięknie. I w ten sposób, proszę bardzo, na tym powstał obraz, który jest bogaty fakturowo, ale przede wszystkim, moi drodzy, kolorystycznie. To jest najważniejsze, że tu jest kolor. Nie wiem, czy to widzicie. Nie chcę się tam chwalić, że... Znaczy, generalnie to mi, to mi, to mi, to mnie napędza, to mi, to mi po, yy, przynosi radość i to jest fajne w malowaniu moim, że, że to jest yy, takie zabawa z kolorem, no. I tyle, no. Co tu więcej dużo gadać. Heh, będę gadał, będę miał pewnie wiele jeszcze do powiedzenia na temat tego koloru, ale, ale to jest właśnie najważniejsze, no. O, tu jeszcze będzie to pewnie długo schło. Mam przechlapane z tymi obrazami, bo to nie wiem, czy, czy pokażę na wystawie, skoro będzie mm, aż tak fakturowo. O, palcem roztarta materia obrazka. Ale bardzo, bardzo tu się to fajnie zrobiło. I cóż, teraz wystarczy tylko tu dodać czegoś podobnego i można kończyć obraz, moi drodzy. No jeszcze takiego, trochę takiego, no po prostu to musi być kolor, no to musi być kolor, który tutaj decyduje i opowiada o wszystkim, no. Super. Ach. Fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Aż się sam, że tak powiem, oczywiście może być tak, i to jest u mnie częste, że dzisiaj mi się to podoba i jest super, a jutro powiem, o matko, co to jest, o co tu chodzi. I tak też może być, no ale na tę chwilę jestem z tego zadowolony. Nie wiem, czy to jest ok. Tu powinno jeszcze być trochę takich ciemniejszych i, i na tej, tej, tej części. No dobrze, zobaczymy. Mm, <laughs> jak tam z czasem? Jeszcze, to, jeszcze jest troszeczkę czasu. I teraz jeszcze wezmę się za tą część, tę, tę taką część tego tła, tego trzeciego planu. Też tak rozjaśnię, troszeczkę takiej zrobię Zupki malarskiej. O. Dobrze. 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 Całkiem nieźle. O to mi właśnie chodziło. O coś takiego. O coś takiego. Bardzo fajnie. I to się pokaże też tutaj. Troszeczkę jaśniej. Troszeczkę bieli. Nie wiem, czy nie zepsułem teraz tego koloru. To już jest, nie jest kolor, tylko jakaś taka breja. No może, może przesadziłem z tym. Okej. Słuchajcie, jeszcze... Dobra, teraz tutaj mm, to zakończę. Tą zabawę z tym. Przepraszam was najmocniej, że tak, tak jestem mało... To gadanie moje takie... Tu zawsze byłem taki, że tak powiem... No tak inaczej, inaczej to wyglądało, inaczej. A teraz, no nic, zagubiłem się w tym malowaniu, w tym kolorze i może dlatego tak to wygląda. No było fajniej chyba. No, super. Podoba mi się, podoba mi się to. Jest fajnie. Dobrze, teraz wezmę jeszcze tą, no już teraz wybrudziłem ją. Miała być żółto-biała. Taka jaśniutka. Takich parę barwnych punktów. Takich jaśniutkich, które mi tam, jak powiedziałem, zaświecą. No i dobrze, zaraz może mi zaświecą. Bo jeszcze mam trochę białej farby i trochę świateł na pnie. Trochę takich blików na ten i będzie koniec obrazu. Mam nadzieję, że zakończę, już nie urwę. O, zrobiłem sobie parę fajnych, trochę takiej żółtej, biało-żółtej. Trochę, kurczę, za grubo. Jak to będzie długo schło? Moi drodzy, aż się boję. Naprawdę. Czy to w ogóle yy, pokażę na tej mojej wystawce.
No cóż, no cóż, tak to jest ze mną, z moim malowaniem, że jest grubo i treściwie. Hej! Po góralsku. Och, tu jakiś pomarańczowy się wkradł. No i dobrze. Zawsze to bogatsze kolorystycznie. Dobra. Miało być jeszcze trochę białej. Biel, biel, biel. Z dużej tuby biel. Ta tytanowa to kryje bardziej jakoś tam, że tak powiem, mocniej, pewniej. Okej. To już będą ostatnie, że tak powiem, uderzenia. Czyli tak. Tu trochę fajnych plamek. Brudzą się, ale to nic. Tu parę fajnych. Tu też. Tu też. I tu. I tu. Proszę bardzo. I obraz zaraz będzie skończony. Moi drodzy, jesteście świadkiem powstania tego przepięknego obrazu, moi drodzy. <laughs> Nie no, fajnie, fajnie się to zapowiadało i zapowiada i mam nadzieję, że nie będzie źle. Tutaj jeszcze, o, te przegięcia, wygięcia tego, tych konarów. Moi drodzy, tu sobie gdzieś pojadą tutaj w tę stronę. I miały być kwiatuszki. Troszeczkę biało tych kwiatuszków. No biało, mało. Więc na, nałóżmy tych kwiatuszków, czy czegoś, co tutaj się nam pojawi. Moi drodzy, albo to tak no, było lepiej, no to już trudno. No. Niech to tam zostanie. Jeszcze tej zielonej tutaj. Ale wiecie, to tak jest, że coś położę, później zepsuję, znowu będę poprawiał, znowu zepsuję i tak będzie. Ale nie, no fajnie, bo tutaj, o, na jedna płaszczyzna jak gdyby takiej zieleni, ale tu już, że tak powiem, się Są niuanse, są różnice, tak? W tych walorkach tej zielonki, tej zieleni. I na tym to wszystko, na tym to malowanie moje polega. Tu jeszcze powinienem, i zaraz to zrobię, dołożyć tego, tej bieli. Tu już prawie czyszczę paletę, żeby... Ech, jeszcze z czerwoną to mi się zmieszało. Ja tam jestem... Oj, koniec, koniec prawie zaraz. Moi drodzy, trzymajcie się cieplutko. Ten obraz uznaję za zakończony. Niech tak będzie, niech tak zostanie. No i cóż. Następny zabieram się za malowanie innego formaciku i będzie ten obrazek. Będzie obrazek. Zaraz wam pokażę. Zresztą zaraz zobaczycie. Nie wiem, czy to jest fajne, czy nie. Nie wiem, czy to mi się udało. Piszcie do mnie, napiszcie coś na ten temat. Bardzo chętnie yy, z wami po, popiszę, pokomentujemy, co mi się tu udało, czy, czego byście nie zrobili, czy co byście zmienili. Napiszcie mi proszę. To jeszcze mógłbym coś tutaj z nim, że tak powiem, yy, mogłoby się, yy, mógłbym zmienić. To jeszcze jedno posiedzenie zrobię, tak? I, i ten obraz skończę. Na razie jest tak, jak jest. Fajnie fakturowo. Trochę pewnie trzeba będzie świateł dodać i tak dalej. Na, na razie koniec. Na dzisiaj. Trzymajcie się. To byłem ja, Adam Razik na Razik. Zapraszam na mój kanał. Subskrybujcie, lajkujcie. Piszcie do mnie, piszcie, piszcie, piszcie. Chcecie obraz, to zamawiajcie. Namaluję wam. A teraz przygotowuję niespodziankę, prezenty i będą vouchery na, na to, na wykonanie usługi, czy na namalowanie obrazu. I będę to też na kanale, na kanale jakimś, może konkurs jakiś zrobię i, i